Mamy dzisiaj imprezę o Puchar Starosty. Jest to już kolejna impreza, co roku odbywająca się przeważnie tutaj na tej wodzie, połączona z strzelnictwem sportowym. No, dzisiejszy akwent w rybę można powiedzieć, że nam dopisał. Nie ma zawodnika praktycznie bez ryby, wszyscy coś połowili. Są rybki większe, mniejsze, no jak to na zawodach wędkarskich. Te największe zawsze wędkarza zrobiły i sobie zostały w wodzie. No, byłoby tyle. Na pogoda dzisiaj mieliśmy taką, no, nie za ciekawą, ale najważniejsze, że nie zmokliśmy, deszcz nam nie napisał, dobiegamy do końca. Za pół godziny ogłosimy wyniki.
Ile zawodników startowało?
Zawodników startowało w dzisiejszej imprezie 8 drużyn. Są to drużyny z całego naszego starostwa. Praktycznie wszystkie ekipy dopisały. 8 drużyn, 32 zawodników. I jeszcze jesteśmy podczas ważenia. Są to wagi w granicach 4 kg. Jest kilku takich zawodników, którzy taką wagą w granicach 4 kg się popisują.
No, wyszły jak wyszły, trochę popadało śniegu, nawet się zdarzył. Warunki były w skali, tak powiem, ciężkie. Ciężkie do łapania, bo była fala, wiatr wiał. Ryba też bardzo delikatnie brała. Nie wiem, przeważnie tu brała płoć, tak? Dobrze mówię? Płoć. Oklejka się trafiała. No też miałem ładnego leszcza, ale niestety się nie udało złapać. Nie wiem, może coś źle zrobiłem, czy... No ale uważam, że ciężko będzie, żeby ktoś tu złapał więcej niż 4 kilo ryby. Może się zdarzy jedna osoba.